Trzecia Adri- Niedziela Adwentu, Gaudete, radujcie się. Z czego mam się radować, bracia, że jesteśmy wezwani do nawrócenia? Bo prawdziwa radość w życiu człowieka jest wtedy, kiedy pozwalamy Panu Bogu działać, kiedy nasze życie i serce się zmienia. Mówiąc krótko, kiedy się nawracamy. Zapraszam do słuchania i rozważania tego słowa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Nasze kolejne spotkanie z Bożym Słowem, rozważanie niedzielnej Ewangelii, już na trzecią niedzielę Adwentu. Ksiądz Sławomir Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
i ksiądz Dominik Szymański. Witamy serdecznie. Niektórzy bardzo utrudzeni już porannym wstawaniem na roraty, niedospani, ale może bardziej zakorzenieni w słowo. Posłuchajmy, co nam mówi fragment Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział trzeci, wersety od dziesiątego do osiemnastego. Na pustyni tłumy pytały Jana Chrzciciela, co więc mamy czynić? On im odpowiedział, kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli zaś także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego, nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiedział, na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego młotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Jan Chrzciciel jest bohaterem tego słowa. Zresztą przed tygodniem tego nie usłyszeliśmy, bo było zwiastowanie, ale dziś już w całej pełni jawi się nam jako patron Adwentu, jako ten, który no jest chyba radykalny. Co to znaczy, że jest radykalny w wydaniu Jana Chrzciciela na pustyni?
Jan idzie całe życie pod prąd. Mógł jako syn kapłana pójść tą drogą ojca i prowadzić wygodne życie w świątyni jerozolimskiej, zajmując się studiowaniem, kultem, nauczaniem. Tymczasem on idzie w przeciwną stronę, nad Jordan, na pustynię, nad Morze Martwe. Staje jako prorok. Prorocy z zasady stawali przeciw kapłanom i pobożnym faryzeuszom.
mówiąc im to, czego oni nie chcieli słyszeć, wytykając im ich niewierność, ich grzechy. I tutaj ściąga nad Jordan jego przepowiadanie, także jego niezwykły, bardzo surowy sposób życia, tłumy z Jerozolimy. To jest takie piękne, że te tłumy z Jerozolimy, która jest wysoko, osiemset metrów nad poziomem morza, muszą zejść czterysta metrów poniżej poziomu morza, do największej depresji na świecie, gdzie jest to pęknięcie skorupy ziemskiej, symbol zejścia na dno naszej rzeczywistości, prawdy o nas samych. My też nosimy w sobie takie pęknięcie, które się nazywa grzech pierworodny, przez który, jak mówi święty Paweł w liście do Rzymian bardzo pięknie, wiem, co jest dobre, a robię to, co złe. Nie rozumiem tego, co czynię, ponieważ mieszka we mnie grzech. I teraz Jan Chrzciciel zaprasza ich do wód Jordanu. Muszą zejść ponad tysiąc dwieście metrów w dół, do swojej rzeczywistości. Z wyżyn pewnych pobożnych wyobrażeń o sobie samym, że ja jestem głęboko wierzący, że ja grzechów ciężkich nie popełniam, nie mam z czego się nawracać, prawda?
No, no ale dlaczego oni nie są w Jerozolimie, w świątyni, czy w jakiejś innej, w jakichś synagogach, tylko idą gdzieś na pustkowie? No co, co, co ich do tego motywuje? Albo czego szukają?
Jan Chrzciciel ich tam ściąga swoim głoszeniem nad Jordan, gdzie było przejście do ziemi obiecanej, a więc jakiś nowy egzodus, jakieś nowe wyjście z niewoli do wolności, z, z życia pod jarzmem prawa, z życia w grzechu do Królestwa Bożego. O to chodzi, jak
Ale też,
No, owszem, jak najbardziej, ale można by się zastanowić, czy miał Pan Bóg szansę przebić się w tej otoczce kultu, tych ofiar i tego całego zgiełku świątynnego, tak bym to nazwał.
się wydaje.
Nie miał szans tam objawić się, jakoś przemówić, przebić się. Potrzebuje Pan Bóg takiego miejsca bardziej właśnie pustynnego. Trzeba odejść od tego zgiełku nawet religijności jakiejś takiej mocno nakręconej, wyciszyć się i wsłuchać się w głos proroczy, nie? Kogoś, kto ma mi bardzo ważne rzeczy do powiedzenia. To jest, nawet dotykamy tutaj tego, tej postawy Szema, bo oni zagumili gdzieś to słuchanie Pana Boga i objawia się ktoś, kto może mi w tym pomóc.
ale też jest ciekawe, że te tłumy nie przerażają się takim bardzo mocnym nauczaniem Jana Chrzciciela, nie?
Tak.
To oni nie, nie idą tam posłuchać, że no generalnie wszystko jest okej, odpocznijcie sobie i popatrzcie w niebo i zastanówcie się, że, że Pan Bóg was kocha.
Plemię Żmijowe, kilka wersetów, a więc Jan im mówi, jesteście skażeni kłamstwem węża, trucizną węża, która każe wam podejrzewać Boga o złe zamiary, po to, że albo nie chce was wysłuchiwać, chce was tylko karać, a może w ogóle go nie ma nawet,
Plemię żmijowe wcześniej słyszymy? Tak.
Mhm.
Yy, dlatego nie dziwcie się, że w was jest opór wobec Bożych przykazań, podejrzenie, że żeby naprawdę być szczęśliwym, wolnym człowiekiem, trzeba odrzucić jarzmo Bożych przykazań. Niektórzy tak myślą, przecież to są same zakazy, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. A inni próbują obłaskawić Boga y, jakimś powierzchownym, zewnętrznym, nawet okazałym kultem. Te tłumy, które, które ciągną do Jana, wcale nie budzą w nim zachwytu.
Mhm.
On im mówi prawdę w oczy. Zejdźcie na dno waszej rzeczywistości, że jesteście grzesz, grzesznikami i zobaczycie, że tam nie czeka na was potępienie, tylko miłosierdzie.
Ale czy po prostu nie, nie szuka, tłumy nie szukają jakiegoś tam głaskania, tylko szukają prawdy o sobie i myślę, że to jest takie bardzo istotne i dzisiaj też chyba tak jest, że
Nie wszyscy, bo yy, czytamy w innym miejscu, chyba, chyba u Mateusza to będzie, yy, uczonych w piśmie, kapłanów, którzy przy, przychodzą Jana, nie, to jest u Jana przecież, yy, przesłuchiwać, kim ty jesteś, jakim prawem, kto, yy, czy jesteś Mesjaszem, czy jesteś prorokiem, więc jakim prawem to czynisz. Yy, oni nie zamierzają się nawracać, oni chcą go, yy, że tak powiem, stawiają go przed komisją śledczą po prostu.
ale, ale jednak większość
Nawracają się jawni grzesznicy, Żo- żołnierze, poborcy podatkowi i
I, i tutaj dotknąłeś, dotknąłeś tego punktu bardzo ważnego, bo kto może się nawrócić? <laughs> Ten, który dokładnie, jak nie wierzysz, że jesteś grzesznikiem, to z czego masz się nawracać?
ktoś, kto wie, że jest grzesznikiem.
Jaki może być radosny adwent i odkrycie tego, że jest ktoś, kto chce mi w tym pomóc i to radykalnie pomóc, że ja sobie nie mogę pomóc, że jak mówiłeś na początku, Paweł mówił, chciałbym się zmienić, ale nie mogę i, i, i rozumiem ten dramat, właśnie to pęknięcie we mnie, to, tą drastyczną sytuację i co ja mogę teraz zrobić? I jest radosne odkrycie, jest ktoś potężniejszy od ciebie, kto da ci pomoc i, i też jak może wspomagać to nawrócenie. Mówi tu o konkretnych rzeczach, takich uczynkach miłosierdzia, postawach, które wspomagają nasze nawrócenie.
to jest też istotne, bo no my mamy też takie czasem taką potrzebę konkretu, bo tak sobie czasem mówimy to gładko o nawróceniu, a tutaj jest pytanie bardzo konkretne, co mamy czynić i to też jest istotne, żeśmy sobie zadawali to pytanie, bo tak mamy się nawracać, no to no niby każdy wie, nie? Ale co to znaczy nawrócenie i te konkretne wskazówki są pomocą dla tych, którzy do Jana przychodzą, ale wydaje mi się, że są też dla nas pomocą, bo to jest cały czas aktualne.
Tak.
To możemy oczywiście to zinterpretować dwa tysiące lat później, nie?
Tu możemy... Tak, ale to w tym samym kluczu, oczywiście.
Ale przecież to tak samo są celnicy, są poborcy podatkowi, są żołnierze.
I co mamy czynić?
Może nas zaskakiwać minimalizm tych wymagań Jana, który mówi, yy, Gromadźcie nie tylko dla siebie, ale po to, żeby dzielić się z ubogimi. Można zapytać, tylko tyle, czy aż, czy aż, czy aż tyle, prawda? Poborcy podatkowi, słynący z korupcji, szantażu, wymuszania łapówek, słyszą, nie wymuszajcie, pobierajcie tyle, ile wam nakazano, bez analizowania nawet, czy system, któremu służą, jest sprawiedliwy. Mniejsza o to, chodzi o was w tym momencie. Żołnierze, Jan nie, nie, nie nakazuje im zdezerterować, rzucić broń i przyłączyć się do Jana Chrzciciela jako pacyfiści, tylko mówi, nie popełniajcie zbrodni tą bronią, którą trzymacie w ręku.
Mhm.
Nie poprzestańcie na swoim żołdzie, nie, nie rabujcie ludzi. Resztę zrobi z wami Jezus, który czeka na was właśnie w tych wodach Jordanu. On za chwilę tam przyjmie, przyjmie chrzest w tych wodach, można powiedzieć, pełnych ludzkiego grzechu, by dać wam, wziąć wasz grzech i dać wam Ducha Świętego. Staniecie się nowymi ludźmi.
Ciekawe, czy byłoby wezwanie do deweloperów. Podobno marże w Polsce są największe w Europie, trzydziestoprocentowe, żeby poprzestawać na tym minimum.
To mamy tutaj kazus celników, prawda?
No właśnie.
Nie, nie okradajcie ludzi.
Ale odnieśmy to do siebie osobiście i to będzie najpiękniejszy owoc tego spotkania ze Słowem, bo Jezus kieruje do mnie to pytanie, nie? I tą zachętę właściwie, co mogę jeszcze czynić. I to jest to, żeby wykorzeniać się z tego, w co się wkorzeniamy bardzo szybko, w dobrobyt, w ten cały taki tłuszczyk tego życia, w te wszystkie rzeczy, które mamy i kupujemy i w tym się lubujemy. I, i święty Jan mówi, Chrzciciel, zostawcie to, rozdajcie, nie wkorzeniajcie się w to, bo Adwent nam mówi, radość jest, idziemy ku Królestwu Niebieskiemu, tu jesteśmy pielgrzymami. Nie łudźmy się, że to jest życie, to co tu mamy. To nie jest życie, to jest tylko przedsmak życia. Życie prawdziwe nas dopiero czeka. I dlatego pewną wolność chce nam Pan Bóg dać, żebyśmy w tym wszystkim nie pokładali nadziei, absolutnie, tylko w Panu Bogu.
Raz jeszcze warto podkreślić to porównanie między Łukaszem a Janem, rozdział pierwszy, tam mamy właśnie kapłanów lewitów, których Żydzi wysłali z Jerozolimy, aby przesłuchali Jana. Kto ty jesteś i dlaczego chrzcisz, jakim prawem, skoro nie jesteś Mesjaszem ani prorokiem? A więc oni nie pytają, co mamy czynić, tylko jakim prawem ty, ty, ty to czynisz, nie?
Ty to czynisz.
I niektórzy ludzie też ym, idą za tym samym mechanizmem, y, próbują, atakując proroka po to, żeby odsunąć od siebie wezwanie do nawrócenia.
Mhm.
No i na końcu nawrócenie.
Wybór no, należy do nas.
Na końcu jeszcze powiem jedną rzecz bardzo ważną, że nawrócenie to znaczy miłość. No, i to, co mówi Jan, jak masz miłość, to robisz te rzeczy, o których ja mówię. Obyśmy, bracia, chcieli to robić.
Tak. Jeszcze co było na <laughs> końcu, to jeszcze nie dopowiedziałeś, bo nie usłyszeliśmy w tej Ewangelii.
Tu,
Jan został uwięziony w końcu.
tak. No oczywiście, bo taka jest misja proroka.
E, ale
No i na, będą nas też może więzili. Co daj Boże, amen.
nie bójmy się konfrontować z prawdą o nas samych.
Tak.
I niech nam pomaga w konkretnych uczynkach miłosierdzia też ta Ewangelia, niech nam pomaga w dobrych postanowieniach. Tu nie chodzi o to, żeby sobie stawiać jakieś tam te wyrzeczenia czy postanowienia adwentowe, jakieś takie infantylne, nie jedzenie cukierków, a potem jedzenie ich po, po Bożym Narodzeniu,
Tak.
Dwójnie.
tak, podwójnie, bo czy...
Ale tu też chodzi, żeby widzieć, nie? Tych, którzy są w potrzebie, mieć oczy otwarte i serce.
Ale podziel się i
Tak. I raduj się, i ciesz się, że możesz to robić, chłopie.
niech tak będzie, bo trzecia niedziela Adwentu to jest przecież niedziela radości, prawda?
Radości. Tak, Gaudete.
Różowy kolor ornatu, Gaudete. Życzymy dobrego spotkania ze Słowem i ufamy też z ciałem pańskim na Eucharystii. Ksiądz Sławek, ksiądz Józef i ksiądz Dominik. Szczęść Boże.
Gaudete.